Siema, Robi J z tej strony. Witam, dzisiaj chciałbym y, Was przywitać w centralnym turnieju czterech skoczni. Zostawcie na wstępnie łapkę w górę, łapka w górę, subskrybujka tak na szybko, kliknij dzwoneczek, żeby być na bieżąco. A my już zaczynamy kwalifikacje w Oberstdorfie. dwa, jeden, Boże, jak dawno nie grałem w ogóle online jakoś. Jakoś mam nowy strój, jak zobaczyliście. Sam projektowałem. Dobra. Dobry, w miarę dobry skok, chociaż warunki... Warunki też nie są... O, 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 dobra. Okej, jest, będzie w miarę wyrównana rywalizacja. Jestem piąty. Okej, dobra, trafiłem na Robert Szczepaniak. Super. Super gościu. <laughs> No dobra, skupmy się. Właśnie nie wiem, jak tu trzeba latać, ale może w ten sposób? No, wygrałem parę nawet. I super, bo wygrałem parę. O, aha, cztery dziesiąte punktu, ale wygrałem, już się liczy czwarte miejsce. To jest na szybko jak coś odcinek. Byście nie marudzili, że wakacje jakichś odcinków nie ma. No, bo jakby było podium, bym się też nie zdziwił. No i dobra, mamy trzecie miejsce, rewelacja. Jest i pierwsze podium, czyli plus jeden. No to są tylko cztery konkursy, więc no tak, film będzie trwał. Myślę ze z pięć sześć minut chyba. To chyba będzie najkrótszy odcinek na kanale. A jak zazwyczaj oglądacie, to większość z was to pewnie ogląda po trzy minuty, co nie? Kask ma być w formie... O, nawet kwalę wygrałem, super. Widzę, że nie każdy będzie skakał na poważnie, w tym bardziej w wakacje. No proszę. O, o, dobra. <laughs> O Jezu, tragedia. <laughs> Można było się lepiej postarać. No. Powiem tak, tragedii nie ma, bo wygrałem kwalę, ale boję się, że... Uuu, zobaczcie! Co tu się dzieje? Mam osiem dziesiątych straty tylko. No. No słuchajcie. No i wygrałem drugi konkurs, proszę. O, wygrałem konkurs nawet. Ładnie, super. Gapa sprzyja. No i będę chyba drugi. Nawet i pierwszy, proszę. Prowadzę w turnieju, mimo że mam rating tysiąc dwieście siedem. Co, co po mnie nie widać, bo zasługuję najwyższych. No spadłem dużo, bo miałem, miałem prawie tysiąc trzysta, ale wiadomo, że kub... Kto gra, słuchajcie, kto gra jest liderem turnieju czterech skoczni, ale to Innsbruck Bergisel wszystko może rozstrzygnąć.
Dobrze, no nawet skaczę dobrze jak na Innsbruck, o proszę. Jak się, jak kwalę wygram, to no dobra, się nie zdziwiłem. Zaczynam regularnie wygrywać, o, to chyba no, nie, nie mam tragedii. No, ten wot to jest krótki, bo to jest jakieś pięć minut. Normalnie tak woty trwają, ho, ho. Woty normalnie to tak trwają z... Oho. Jestem na pie-, trzeci. Woty tak normalnie trwają? Oho, nawet po czterdzieści, pięćdziesiąt minut nawet. Ja bym musiał zobaczyć odcinek z King Cupu, naprawdę. Dobrze. No tak prawie, prawie. Jestem trzeci. I teraz pytanie, czy ja jestem pierwszy? E, bo na notach to się liczy tym bardziej. E, z not sumujemy. Tak, jestem wciąż. Ale to o ile? O pięć i jedną dziesiątą punktu. No dobra, no to coś może wynikać. Bischofshofen. Nienawidzę tej skoczni. Chyba że się trafi. Dobra, okej. Chyba że się trafi jakiś super wiatr, ale Grzegorz Sobowiec jakiś się dołączył. Pierwszy raz gram ten turniej. Pierwszy raz on będzie. Na kanale, proszę, jak będę prowadził, wygram kwalę. To się też nie dziwię, bo ludzie naprawdę serio w wakacje nie skaczą na poważnie. A ja lubię, mam, może mam rekord, no prawie sto czterdzieści, ale to nie o to chodzi. To jest jeszcze kiedy... O proszę. Samix, Samix. On był ostatni? No ciekawe. No zobaczmy. pięć minut. O Jezus. <laughs> Chyba nie wygram turnieju czterech skoczni, bo miałem pięć i tam pięć z groszem miałem. O Jezu. O, o Boże, to siódme miejsce dopiero. Kamil Ciężak. Ciężak nawet mnie wyprzedził. Jakiś gościu. No sobie go dam do friendów nawet. Trochę zyskałem rating. O Jezus. Ale może się uda. No z takim wybiciem to się udało. Za sto trzydzieści wylądować. No to i tak będzie siódme miejsce. Ale chyba nie wygram. Ewentualnie mogę wygrać, albo nie wygram. Zobaczmy. trzy, dwa, jeden. Na piątym miejscu, minus dwa. No dobra, no to co? Dziękuję wam za aż tak krótki, bo film trwa już sześć minut. Ja wam bardzo dziękuję za to oglądanie. Zostawcie proszę was łapkę w górę, żeby jakieś zasięgi. Pozdrawiam was gdziekolwiek jesteście na wakacjach, czy w Polsce, czy za granicą. No i zostawcie jeszcze subskrypcję na tym kanale, żeby było mi bardzo miło, a wam życzę udanych wakacji i do zobaczenia wkrótce. Cześć.